Cześć, witajcie. Ja jestem Mediafun, a to jest vlog o mediach, reklamie i marketingu. A teraz znajduję się w siedzibie Audioteki. Kilka minut temu miała premiera, oficjalna premiera audiobooka Jo Nesbø Karaluchy. I, I to z jednej strony dosyć fajne, taki moja trochę osobista też historia, bo ja z audiobookami mam trochę problem. To znaczy te audiobooki, które są czytane przez jednego lektora, zazwyczaj świetnego aktora, nie do końca mnie przekonują. To znaczy ja przy nich zasypiam, nie potrafię dokładnie ich, ich słuchać. Wolę gdzieś tam chyba czytać. Natomiast e, pojawiło się ostatnio kilka takich produkcji, które, które totalnie mnie wciągnęły. E, mam na myśli Blade Runnera, e, zrealizowanego w takiej technice dźwięku trzy D. I tak na początku myślałem, że to jest jakiś tani chwyt marketingowy, ale jak zacząłem słuchać Blade Runnera, to tak, mam w głowie film z Harrisonem Fordem, mam w głowie opowiadanie, to już wcześniej, natomiast realizacja e, audiobooka w takiej dźwiękowej przestrzeni trzy D powoduje, że buduje mi się w, w głowie jeszcze kolejny film, jeszcze kolejny obraz. I to jest mega, mega totalnie wciągające. To są chyba drogie produ- w produkcji rzeczy. I pewnie takich audiobooków nie będzie wiele. Ostatnio pojawiła się książka, yy, audiobook na podstawie opowiadania Lema, Niezwyciężeni chyba. Gdzieś podlinkuję, podlinkuję go, go poniżej. Wcześniej był Blade Runner. Yy, były jeszcze próby z aktorami yy, Gra o Tron i Narrenturm, ale to też troszkę inna, inna jakość. Specjalnie kiedy kończyłem sobie słuchać Blade Runnera, włączyłem od razu Grę o Tron i Narrenturm, żeby zobaczyć różnicę i tam jednak był dźwięk płaski, a tutaj mamy mega dużą przestrzeń. A to, co się dzisiaj dzieje, to premiera książki Jo Nesbø, z którą też mam niezłą wkrętkę. Tam na dole tego nie widać, ale potem go dorwę do kamery. U wywiadów udziela Krzysztof Czeczot, Czeczot, reżyser e, e, tego audiobooka. I gdzieś tam poznaliśmy się przy, przy produkcji audiobooka dla dzieci, blogerzy charytatywnie dzieciom LOKO. Polecam, link, link na dole. No i kilka e, tygodni temu napisałem do niego takiego niezobowiązującego maila. Hej Krzysztof, tam, co tam słychać i tak dalej. Krzysztof mi odpisał: stary, nie mogę ci teraz e, odpowiedzieć, bo lecimy do Bangkoku nagrywać tło dźwiękowe do kolejnego audiobooka. Będzie to skandynawski kryminał, ale nie mogę ci więcej powiedzieć. A tak się złożyło, że dokładnie dzień wcześniej skończyłem czytać Jo Nesbø, e, Karaluchy, audiobooka kryminalnego skandynawskiego, który dzieje się w Bangkoku.
Esencją tej całej wyprawy i to, co jest najważniejsze w sensie dźwiękowym, to zdecydowanie znalezienie takich miejsc, gdzie będzie można oprócz miasta usłyszeć, jak żyją ludzie, czyli gdzieś z daleka od centrum.
A ja przyjechałem po to, żeby nauczyć się tego miasta, nauczyć się jego rytmu, nauczyć się jego dźwięków i przekazać wam je w postaci utworów.
Kosmos, naprawdę, moje mikrofony rozgrzane do czerwoności. Ale ludzie niesamowici, ludzie niezwykli, nieśmiali, często cichną, jak gdy widzą mikrofon, ale my tu przemykamy jakby nigdy nic, więc naprawdę bardzo dużo udało nam się zebrać.
No i jestem bardzo ciekaw efektów, bo słyszałem próbki, słyszałem trailery, słyszałem próbki z aktorami. Na razie jest spoko. Ja w samego Jo Nesbø wkręciłem się całkiem nieźle. Miesiąc temu e, ktoś mi polecił tę książkę. E, kupiłem wszystkie, wszystkie książki, tak czasem mam, kupiłem wszystkie książki, jakie on, on napisał i teraz jestem chyba na przedostatniej. I, i to jest historia, którą gdzieś tam można blisko postawić na półce obok dziewczyny z tatuażem, albo taki styl, styl pisania, czyli skandynawski kryminał, trochę surowy, z bohaterem, z problemami, zapijaczonym, z bardzo ciekawą akcją. Dwie pierwsze książki Jo Nesbø działy się, pierwsza w Australii, druga w Bangkoku, Karaluchy, właśnie to, o których mówimy, kolejne dzieją się w Oslo. I tu też kolejny osobisty trend w Oslo bardzo lubię, Norwegię bardzo lubię. Jo Nesbø porusza się, czy bohater Harry Hole porusza się, porusza się po Oslo, odwiedza istniejące knajpy. U Shreddera jest w Oslo taka jego ulubiona knajpa, możecie to wygooglać. A mój brat osobisty mieszka w Oslo na tej samej ulicy, na której mieszka dziewczyna <laughs> Harry'ego Holego, więc wiecie, mam do, trochę taki emocjonalny stosunek do, te, do tej książki, fajnie mi się, fajnie mi się ją czyta. Więc tam już się na dole kończą wszelkie, wszelkie rozmowy. Ja próbuję do, dorwać Krzysztofa i trochę porozmawiam o samej produkcji. Gdzieś tutaj kręciły się na dole jeszcze osoby z audioteki, więc postaram się wydębić od nich jakieś ten audiobooki na konkurs dla was. Zobaczymy, jak mi się uda, to na dole w opisie zerknijcie, to, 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 tak będziecie oglądać ten materiał, to, to będzie. To będzie długa rozmowa, więc... <laughs> Więc wali mnie to, że tam nikt nie potrafi wytrzymać trzech minut na, na, na YouTubie. Tyle. Łapię Krzysztofa. Nara.
Trzy, dwa, jeden, gramy.
Nie zżera cię wstyd?
Oczywiście, codziennie. To moja słabość. Radio jest rzeczą wymagającą jakby kompletnie innej wyobraźni. Trzeba myśleć dźwiękowo, trzeba wyobrażać sobie sytuację i do tej sytuacji oddychać, w zależności od tego, czy się biegnie, czy, czy też czy się kocha z kobietą, trzeba za każdym razem robić niby te same oddechy, ale zupełnie inaczej.
Świetnie, dziękuję, mamy. Zatrzymujemy.
Jesteśmy już tam po wstępie, skończyły się już wszystkie oficjalne tam wywiady, ścianki.
Czyli okazuje się, że w szpitalach się czyta kryminały.
Tak, właśnie zgadaliśmy się, zgadaliśmy się z Krzyśkiem, że po raz pierwszy poznaliśmy Jo Nesbo, e, będąc w szpitalu, czytając, czytając jego, jego książkę.
Tak.
Pierwsza była o Australii, Karaluchy e, Bangkok, potem, potem Oslo. No i tak się zastanawiam, bo słyszałem już e, zapowiedzi, że będą kręcone kolejne, e, kolejne części e, powieści e, Jo Nesbo, do której mam mocno osobisty taki też stosunek i sobie robię z nią eksperyment pewien.
No, jaki?
Czytam ją sobie, kupiłem wszystko, co wydał Jo Nesbo, od razu, jednym płótnem i czytam sobie po kolei.
Okej. Aha.
Kończąc książkę jednego wieczora i od razu za, za, zaczynając, zaczynając kolejną, więc układa mi się to w jedną długą historię. Nie odróżniam już tytułów, mam w głowie <laughs> i mam w głowie, wiesz, całego, całego postać, postać Harry'ego Hole, jego, jego tam, jego tam perypetie.
Okej. The same. To mam to samo. Dokładnie. No. Tak.
I teraz zastanawiam się, jak taką produkcję może odebrać ktoś, kto dopiero zaczyna i dostaje audiobooka tak od razu na dzień dobry, gdzieś tam wyrwanego, wyrwanego z kontekstu.
No a nie masz wrażenia, ja mam takie wrażenie, wiesz, że jak, ty, jak ja to czytam z kolei, że jest w serii, to daje niesamowity, fajny, duży kontekst, ale pojedyncze części też są takie, bronią się, prawda?
Mhm. Znaczy bronią się, tak? Tak?
Jest coś takiego, że czytasz, myślisz sobie, wow, może warto sięgnąć do kolejnej.
Okej.
Że, że ja myślę sobie, że to jest tak, że jak ktoś chwyci naszego audiobunia, to będzie jakby rozumiał, kim jest Harry Hole. Ja wiem, do czego ty chyba zmierzasz. Zmierzasz do tego, że na przykład w, dużo się mówi w Karaluchach o tym, co się zdarzyło w Australii.
Tak, są tam takie nawiązania, nie?
No i to, i to rzeczywiście jakby rozszerza świadomość. A, to dlatego Harry teraz myśli to i to, bo w Australii to i to, i dlatego ta Brigitte mu się przypomina i tak dalej, nie? Potem jak jest ta sytuacja, nie wiem, w kolejnej z książ- z książek, jak tam y, dopada tego Wolera całego, a wiemy, że w Karaluchach Woler po raz... No i tak, tak, to jest, to jest super ważne. To byłoby świetne zrobić coś takiego, że tych...
Ale wiesz, są zapowiedziane kolejne, więc ktoś, kto wciągnie się w tę historię, no to ma tutaj szansę sobie, sobie nadrobić, nie? I zbudować sobie...
Tak.
Bangkok, ja, ja też rozumiem wybór, bo ten, ten Bangkok był, Bangkok był pewnie bardzo taki Egzotyczny, nie? I taki po, duże pole do popisu przy realizacji dźwięków, tła. E, no pojechać do Oslo i nakręcić tło, to równie dobrze gdzieś tam można by było pochodzić, pochodzić do, do Warszawy.
Dokładnie.
Ale jest to, to, bo to jest, to jest dla mnie fascynujące. Tutaj gdzieś tam w tle pojawiało się, że tak naprawdę tworzy się taki nowy, nie wiem, nowy format rozrywki, coś pomiędzy filmem a, a czytaną książką przez jednego a- aktora, której ja nie do końca trawię.
Mhm. Mhm.
Natomiast audiobooki wciągam i mam, mam autentyczne obrazy.
Mhm. Mhm. Mhm.
I tak naprawdę nie wiem, jaka jest wtedy, wiesz, twoja rola. Czy ty tutaj przemieniasz się w takiego kreatora e, tego, tego świata, e, który przedstawi pisarz. Musisz też ingerować, jak rozumiem, w tekst.
Nie, nie mogę ingerować w tekst. Jest takie, są podpisane umowy licencyjne, że jedyne, co ja mogę wyciąć, to odpowiedział Harry, nie wiem, po, krzyknął, krzyknął zdenerwowany Harry.
No. Krzyknął Harry, tak? Spadła łóżeczka tam.
No to wiemy, że aktor krzyczy, to nie ma powodu tego narratora dawać.
Aha, okej.
Ale poza tym nic nie wycinam. Moją chyba, nie, nie wiem, kurczę, no moją rolą jest taka prosta rzecz na... Ktoś to taki, kurczę, kiedyś czytałem fajny wywiad. Jakiś bardzo dobry biznesmen powiedział kiedyś coś takiego, że jego całą filozofią życiową jest zatrudniać ludzi lepszych od siebie i pozwalać im robić swoje. I jakby bazując na tym cytacie, moją rolą jest wymyślić tę całą przestrzeń właśnie w ten sposób, żeby wyświetlał ci się obraz filmowy jakiegoś miejsca i jednocześnie, żebym ja ci tego obrazu nie nazwał do końca, żeby to był twój własny obraz.
Mhm. Okej.
I trzecia rzecz, żeby dobrze wyważyć te jakby poziomy między emocjonalnością, jakby, jakby graniem aktorów, muzyką, jaka się pojawi, dźwiękiem, jaki się pojawia, żeby nie było hałasu. Żeby...
No to zobacz, ile jakby dochodzi elementów, bo aktor czytający pojedynczy audiobooka, no to tam gdzieś tam sobie falu, faluje, tak?
Modulu, tak, tak, tak.
Natomiast tutaj masz, ty decydujesz właściwie o każdym etapie, właściwie czym to się różni od produkcji filmowej, oprócz tego, że no, no, no tak, ale ty go kreujesz, tak?
Tym, że nie ma obrazu. Tylko tyle.
I jakby też, też, też budujesz. No, jestem, jestem ciekaw, bo mówisz, że zrobiliście jako pierwsi na świecie, co? Tam słowo pierwszy bardzo dobrze się sprzedaje. Pierwsi na świecie audiobooka kryminalnego trzy D?
Nie, nie, że zrobiliśmy po raz pierwszy na świecie audiobooka, gdzie ktoś pojechał w miejsce, gdzie się dzieje akcja i gdzie te wszystkie, czy to jest tramwaj w Oslo, byliśmy w tramwaju w Oslo, Patpong, byliśmy na Patpongu, nie wiem, świątynia buddyjska, byliśmy w świątyni buddyjskiej, Sukhumvit Road, który się tam pojawia cały czas, staliśmy tam x godzin.
Okej. Okej. Aha.
Jakby, co jest ważne, myśmy zadbali o to, żeby to było autentyczne, ale co jest jeszcze istotne, to nie jest dokumentalne, bo myśmy ten dźwięk w studio, Wojtek Urbański jakoś tak Jakby filtrowali. Myśmy sobie tam postawili kiedyś takie, takie hasło, żeby nie dokumentować, wiesz, tego, tylko żeby spróbować zrobić komiks dźwiękowy. W tym znaczeniu ten komiks się pojawia, że jak tam co jakiś czas będziecie słyszeć, co się dzieje, co się dzieje, aż nagle robimy jakieś szumy lecą, albo nie wiem, jest y, y, takie komiksowe dymki, albo, albo, albo więcej.
To są takie komiksowe dymki, takie, tak? Takie boom!
Jeszcze mamy taką, takich kilka scen. Jedna z nich jest, jak lis jest z Harrym na, tej, na tym Ratchadamnoen stadionie, oglądają tę tajską walkę. No tośmy tam zrobili taki komiksowy numer, że byliśmy na walce rzeczywiście, na, zarejestrowaliśmy walkę, wszystko co się dzieje w tle, ten komentator po angielsku mówiąc ward, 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 ci ludzie, którzy tam się drą, to jest wszystko autentyczne, muzyka, która tam gra, te dzwoneczki, wszystko autentyczne, ale w pewnym momencie zrobiliśmy taki ten dymek i wstawiliśmy swoje karate takie
A. <laughs> Przy nagrywaniu to to <laughs> wiesz, przy mikrofonach, tak?
yy, tak.
<laughs>
<laughs> Nie, oczywiście zrobiliśmy to za pomocą maszynek. Yy, I, i kurczę, no i pewnie yy, yy, w odróżnieniu od filmu różni się to... Chcę powiedzieć coś, czego nie powinienem jeszcze powiedzieć.
Nikt tego nie ogląda, zobaczysz tam. <laughs> Nikt nie dotrwa do długości tego wywiadu, może być zupełnie spokojny.
Dziękuję. Przygotowujemy teraz produkcję jedną, która wystartuje od września, w której po raz pierwszy, w, w moim przypadku, bo oczywiście pewnie się tak robi, to jest, tak się pewnie robi, ale u nas w Polsce się tak chyba jeszcze nie robiło, że po raz pierwszy wyciągniemy aktorów sprzed mikrofonów i żeby dodać autentyzmu całej, całego zdarzenia, ubierzemy im takie kierunkowe mikrofony i mikroporty, a jednocześnie powiesimy mikrofony dookoła, żeby budować przestrzeń.
A, i posadzicie ich w knajpie, tak? I rób dialog.
Nie, tego nie zrobimy. Nie, nie, tego nie zrobimy, bo jak posadzimy w knajpie, to nie wiem, zagra nam muzyka Shakira, trzeba będzie prawa zdobywać, coś tam tak dalej. Nie aż tak, ale wyjdziemy z nimi, albo to w przestrzeń, albo tę przestrzeń zrealizujemy, jakby sprawimy coś takiego, że jak sobie teraz ze sobą rozmawiamy i słyszymy tam ludzi w tle, to, to będzie naprawdę tak, jakbyśmy my byli bohaterem w tej książce.
Okej. Okej, to w takim razie jak nazywać to? Bo przyznam, że drażni mnie trochę, a nawet obraźliwa jest dla mnie trochę nazwa audiobook do <laughs> audiobook, nie?
Audiobuń, wtedy mówmy.
Czy też słuchowisko, które tro, trochę jest trochę takie już słuchowisko to właśnie yy, jeziorany.
Tak. Tak.
<laughs>
Skądinąd niezła pozycja. Nie wiem, a jak nazwać. Zróbmy konkurs na blog.
No bo tam trzy D, tam audiobook trzy D, to tak też trochę, tak, trochę marketingowym takim pojazdem, nie? Ewali. A tutaj jakby mówiąc o kolejnych etapach, kolejnych krokach, kolejnych, kolejnych rzeczach, które przekraczacie czy odkrywacie, no to tym bardziej skłaniam się do tego, że coś...
No to zróbmy, przepraszam, że się, to ty tu prowadzisz ten blog.
<laughs> Ty, bo, a, bo ty, ja mam trzy te, trzy zaprosz- trzy do rozdania.
Zróbmy konkurs, no.
To tak, to jest, jest już konkurs.
Proszę.
Do... Nowa nazwa.
O czym rozmawiacie?
Siema.
Łukasz Simlat.
<laughs> To y, miał być mistrz drugiego planu, ale ty siadaj, siadaj do nas. Y.
Nie, to nie.
<laughs> <laughs> Nie udało się. No. Są trzy audiobooki Karaluchy do rozdania. Linki w opisie, a trzeba będzie wymyślić nazwę.
Jak nazwać to, co robimy i A. Nie jest to słuchowisko, nie jest to audiobook ani audiobuń, nie jest to film ani audiobook trzy D superprodukcja, nie jest to film bez obrazka, bo już też to padło, nie jest to nowa przestrzeń słowa, bo już też takie hasło padło.
Tak, i audiobook trzy D. <laughs>
Karaluch. No właśnie. No, no właśnie.
Tak, tak, takie, tak, takie jest zadanie. Jeszcze chciałem cię o jedną rzecz zapytać, czy jakby kręcąc... E...
To jest obrzydliwe, naprawdę.
<laughs>
No, utopmy drania.
kręcąc, kręcąc taki materiał, trzeba być fanem albo polubić e, tę książkę? Czy można do tego podejść tak, wiesz, fachowo, e, rzemieślniczo, e, technicznie, bo to...
Trzeba, mi się wydaje, aha, trzeba pośrodkować, bo jak jesteś za dużym fanem czegoś, to za dużo emocjonalnie wchodzisz i tracisz jakby dystans i kontekst tego.
Dobra.
A z drugiej strony taka rzemieślnicza robota jakby od A do B jest po prostu nudna i nie, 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 nie fajna.
Mhm. Kumam.
No.
Kumam. A takie, takie wyjazdy, bo to fajna jest produkcja. E, tu Bangkok, tam Oslo, więc kurczę, w osiemdziesiąt dni dookoła świata z Willy Foggiem <laughs> byłaby niezłą, <laughs> niezłą, niezłą produkcją.
Zróbmy takie.
Ale to są, to są, to są wakacje, można tam zrobić oddechu, czy to jest taka, wiesz, charuwa, nie?
Nie.
Ma plan napięty, zasuwamy z mikrofonami.
Nie, myśmy byli tam zaledwie osiem dni. Jak doskonale wy się pewnie orientujecie, jak wiesz, no to tak, po przylocie no, przez pierwszy dzień walczysz z tą duchotą i z tym, z tą zmianą czasu. Drugiego dnia wychodzisz, wychodzimy na mia- poszliśmy do miasta, do Bangkoku z naszym kolegą Maciek z blog, który prowadzi blog Skok w Bok, który nas popro- poprowadził po Bangkoku i czujesz, że po dwóch godzinach po prostu odpływasz, że masz dosyć, a jeszcze do tego słuchasz na tych słuchawkach tego, raz, że huk na zewnątrz, to jeszcze na słuchawkach słuchasz tego, co tam nagraliśmy wcześniej. Wracamy do hotelu, chcemy się położyć spać, no to no chance, bo te klimatyzacje tam chodzą no, na, na potęgę. Otwierasz balkon, to żeby się coś, jakieś powietrze wdarło, to się wdziera huk miasta. I jasne, udało nam się zobaczyć parę rzeczy poza książką, ale nie były to wczasy. Nie, niestety nie były to wczasy.
Okej. I ostatnie pytanie, tego już na pewno nikt nie będzie oglądał. Co nie wyszło, albo co byś poprawił, nagrywając jeszcze raz tego typu materiał? Co tam jest jeszcze do, wiesz...
My dwie rzeczy musimy podszlifować przy następnej produkcji. Bo jak musicie wiedzieć, że jakby workflow jest taki, że nagrywamy całego narratora, potem wycinamy ścieżkę jakby aktorów, zostaje nam tylko narracja. Potem ja do tego gram z aktorami pod, jakby do narratora układamy historię i się gdzieś to montuje. A trzeba to zrobić jeszcze chyba w ten sposób, że nagramy narratora, nagramy aktorów i potem do aktorów dogramy raz jeszcze narratora, żeby płynnie prowadził nam narrację, żeby wychodził jedno z drugiego.
Okej. Żeby nie wychodziły takie, jakieś takie dziury, tak?
Tak, żeby nie było, że, jakby, żeby on był zanurzony w tę historię, jakby prowadził nas w tę historię. To nie wyszło? No nie wyszło, nie wyszło. No duże słowo nie wyszło. To jest do poprawienia na pewno.
No i szkoda, że nie udało nam się z tym, że nie udało nam się Nesbo.
No właśnie, był plan.
Był plan, który został bardzo daleko zaawansowany. Ja napisałem list do Nesbo, no zaprosiłem go do współpracy, żeby przeczytał początek po norwesku i dubbingować to miał Robert Więckiewicz. Zostało, że Robert Więckiewicz jest na otwarciu. No i Nesbo się zgodził wziąć udział w audiobooku. Niestety terminy, my musieliśmy zapinać produkcję do dziewiętnastego, jak wiesz, a, a Nesbo nam pozwolił to zrobić trzydziestego pierwszego maja, czyli
Okej. Następny, następny projekt?
niedobrze. Horror.
<laughs> Dobra, dobra.
Będzie, następny projekt będzie dotyczył, pierwsza rzecz to e, Cezary Harasimowicz napisał genialną taką, e, to się nazywa Święty Chaos, e, historię kryminalno-szpiegowską z całym wątkiem e, arabskim i C I A-owym, że tak powiem, w tle. Do tego jeszcze lekkie, lekkie jest takie science fiction w tym. Genialne, to z tym startujemy. No a potem jak się zrobi ciemno, zimno i chłodno, to się bierzemy za dosyć potężny <laughs> odjazd. Robimy horror.
Spoko. Dobra, to czekam na produkcję. Ja jeszcze tylko dodam od siebie, że nawet jeżeli czytaliście e, Jo Nesbo w wydaniu papierowym czy tam e-bookowym, to warto spróbować, jak, jak ten obraz buduje się w wersji dźwiękowej. To zupełnie inne doświadczenie i przeżycie. Mówiłem wam o tym wcześniej przy Blade Runnerze, to przy Karaluchach też możecie tego spróbować. Dzięki za rozmowę.
Dziękuję, pozdrawiam.
Taki zespół wrażliwców, jak, jak, jak ten, który zbierzemy w studio, jest w stanie reagować po prostu na, na nastrojenie ich jakby w trakcie tworzenia. Czyli zrobimy wersję, a na przykład będzie powiesz szybciej troszeczkę panowie, jednak tutaj dogonimy trochę tempo, albo, albo wyprzedźmy, wyprzedźmy aktorów, nie?
Dokładnie, dokładnie.
Dajmy, pokazujmy coś przed nimi i tak dalej. Bardzo proste rzeczy, ale będziesz miał od razu wersję, dzięki temu będziesz mogli od razu wybierać, od razu miksować.
Dokładnie tak.
Wiesz, tu zrobimy głośniej trąbkę, a tu chcielibyśmy mieć coś z przodu.
Strasznie fajnie, że udało nam się zebrać e, taką wymarzoną absolutnie obsadę. To jest po prostu, ja się uśmiecham na samą myśl o tym, bo to, że udało się spotkać tylu wspaniałych aktorów w tym jednym miejscu w tak krótkim czasie, to znaczy, że wśród naszych kolegów aktorów jest, jest jakby ochota i wiara w to, że to, co my robimy na razie w ten sposób, jaki to robimy, choć już zaczyna to wyglądać super profesjonalnie, to jest jakaś przyszłość, absolutnie. To jest coś, co myślę za chwileczkę będzie szalenie popularne, to znaczy audiobook robiony na zasadzie film bez obrazka.